Donald Trump zaszokował. Ukraina powinna oddać część kraju Putinowi i ogłosić to zwycięstwem. Putin ponownie próbuje sprzedać Trumpowi stary pomysł na zakończenie wojny i niestety Trump częściowo się na to nabrał. Po rozmowie Donalda Trumpa i Władimira Putina 16 października pojawiły się szczegóły, że Putin ponownie żądał oddania Rosji całego Donbasu jako warunku zakończenia wojny. A wszystko zaczęło się od, jak to ujął Trump, bardzo owocnej rozmowy telefonicznej i sugestii, że osobiste spotkanie Trumpa i Putina może odbyć się za 2 tygodnie w Budapeszcie. Może trochę później niż za 2 tygodnie. To typowy scenariusz Moskwy. Przeciągać proces, by na końcu zaproponować coś nie do przyjęcia i realizacji. A potem powiedzieć, przecież negocjowaliśmy. I kilka mediów pisze wprost. Kreml postawił warunki. Pełna kontrola nad obwodem donieckim jako cena za zakończenie wojny, z sugestią omówienia części obwodów zaporoskiego i chersońskiego. To ta sama stara wymiana terytoriów, tylko już w nowym opakowaniu. Jednocześnie Washington Post już latem odnotowywał główny niepokój Kijowa. Rozmowy wokół Donbasu pod pozorem kompromisu to prosta droga do kapitulacji. Ale dlaczego Trump znowu się na to nabrał? O tym właśnie porozmawiajmy. Nazywam się Aleksiej Piechi. Jest 19 października, dalej po kolei. Zanim zaczniemy, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i komentarz oraz dołączcie do telegramowego Piechi News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. A jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić, przekazując dowolną darowiznę za pomocą linków i danych podanych w opisie tego filmu. Tam jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksieja Piechi. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za wasze wsparcie. Ważne też, by pamiętać o chronologii. Jeszcze w sierpniu Biały Dom rozważał pomysł, że najpierw odbędzie się spotkanie na Alasce Donalda Trumpa i Władimira Putina. Dzięki dyplomacji Waszyngton dopracuje porozumienie pokojowe i zorganizuje finałowe spotkanie Putina i Zełenskiego, być może z udziałem Trumpa. Washington Post wtedy szczegółowo opisywał kontekst. Spotkanie na Alasce jest konieczne. Dla obrazu pokazujemy, że naciskamy na pokój. Przepychamy pokój. A Moskwie było to potrzebne do zalegalizowania swoich roszczeń terytorialnych. Wtedy pojawiły się obietnice drugiej rundy. W serwisach informacyjnych znów pojawiają się znajome formuły. Możemy się spotkać, ale najpierw trzeba uzgodnić zespoły. Spotkanie za 2 tygodnie lub później. Na pewno w Budapeszcie. I tak dalej. To właśnie jest standardowa taktyka przeciągania. Czas działa na korzyść tego, kto strzela, a nie tego, kto czeka. I właśnie Putin próbuje przeciągać czas i strzelać.
Osobny szczegół to publiczne sygnały z Waszyngtonu o świeżych obietnicach dotyczących rakiet dalekiego zasięgu dla Ukrainy. To nie wybrzmiewa, za to wybrzmiewa tak zwana miękka dyplomacja. Trump twierdzi, że Stany Zjednoczone obserwują działania i próbują doprowadzić strony do wspólnego stołu negocjacyjnego. Aż chce się zapytać. Po Alasce próbowano już zorganizować rozmowy, ale bez skutku. Trump wcześniej twierdził, że Putin nie chce zakończenia wojny, a teraz mówi, że próbują doprowadzić strony do rozmów. A na tym tle żądania Putina, żeby oddać mu Donbas, brzmią nawet nie jak wymiana. Trudno to wyrazić, ale jak wymiana, okej, jak mówił Trump, wymiana terytoriami. Nie, to wygląda jak pułapka. Dlaczego? Bo zgadzając się na to, de facto godzimy się oddać Donbas. To jutro Moskwa poprosi jeszcze o coś więcej. I Ukraina już przez to przechodziła, z tym specjalnym statusem, szarą strefą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I właśnie Washington Post w swoich reportażach już latem podkreślał, że głównym zagrożeniem jest zamienienie jakiejkolwiek przerwy w nagrodę dla agresora. Dziś Trump, zapytany przez Fox News, czy uważa, że rosyjski dyktator zakończy wojnę bez zdobycia dużej części Ukrainy, odpowiedział, oświadcza cytator: Putin coś zabierze Ukrainie, już zdobył pewną jej część. A teraz zobaczcie, co się dzieje. Specjalnie zacząłem monitorować nie tylko anglojęzyczne czy rosyjskojęzyczne media, ale także inne środki masowego przekazu z Indii, Chin i Bliskiego Wschodu. I chciałem zobaczyć, jak te ostatnie wiadomości są tam przedstawiane. I wiecie, jaki tam jest lansowany bardzo głośny przekaz dla publiczności, która nie jest zbyt zorientowana w temacie. I brzmi on tak. Putin żąda całego Donbasu, ale jest gotów oddać Ukrainie ogromne części innych obwodów. Ale brzmi to tak, jakby Putin był gotów ustąpić lub oddać Ukrainie jakieś terytoria, które nie należały do niej przed wojną. Gdyby zabrał Donbas, a Ukraina otrzymała inne terytorium. W suchej logice prasowej brak konkretów, ale kierunek jest jasny. To znaczy Moskwa targuje się cudzym terytorium, próbując obsadzić Waszyngton w roli arbitra. I to jest bardzo duża pułapka. W rzeczywistości to jest wymuszanie tak zwanej zmęczenia, czyli liczenie na to, że świat ma już dość tego długiego konfliktu. To znaczy zróbmy to szybko, okej, oddajmy Putinowi jakiś teren i po sprawie. Ale co to znaczy szybko? Szybko, czyli kosztem Ukrainy. Ukraina podkreśla, że nie dopuści do legalizacji zajęcia terytorium. Dlaczego właśnie Donbas? Dla Ukraińców to oczywisty symbol. Dla Putina i jego szaleństwa również. A już 10. rok Kreml tłumaczy swojemu obywatelowi, swojemu społeczeństwu, że bez Doniecka nie ma zwycięstwa.
Maszyna wojenna nie była w stanie, wiecie, całkowicie zdobyć Donbasu. Maszyna wojenna Putina przez 10 lat nie zdołała zająć tego terytorium. I teraz Kreml proponuje zrobić to po prostu długopisem przy negocjacjach, czyli nie za pomocą maszyny wojennej. Tu nie chodzi o pokój, lecz o telewizję. Chodzi o postawienie chorągiewki na mapie i ogłoszenie sukcesu. Ale przecież w 2014 roku, atakując Ukrainę, krzyczeli, że obronimy Donieck, Ługańsk, rosyjskojęzycznych ludzi i tak dalej. I tutaj, rozumiecie, 10 lat wojny i wciąż nie mogą, nawet ponad 10 lat nie mogą zdobyć Donbasu. Chcą stworzyć ten obrazek, ale gdzie tu niebezpieczeństwo? Jak tylko postawią tę flagę, zaraz pojawi się następna. Oddajcie cały Ługańsk, oddajcie nam obwód ługański, oddajcie całe Zaporoże, potem Chersoń, Odessa, Odessa. Dajcie nam jeszcze Odessę. A potem pojawią się żądania dotyczące jakichś korytarzy, bezpieczeństwa, demilitaryzacji, jeszcze na 50 kilometrów jakiejś strefy buforowej i tak dalej, i tak dalej. Ustępstwo w takim formacie nie kończy wojny, ono otwiera kolejny akt tej wojny. Równocześnie Moskwa przeciąga na zwłokę czas tymi oświadczeniami. Za 2 tygodnie w Budapeszcie spotkają się Trump i Putin. Najpierw należy uzgodnić porządek obrad, zespoły i przeprowadzić wiele negocjacji. To jest przeciąganie czasu dla samego przeciągania, bo nawet teraz, kiedy słuchacie tej analizy, rozumiecie, że Rosja w tych minutach wystrzeliwuje rakiety i drony na Ukrainę, próbując jednak zdobyć więcej terytorium. Dziś prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski w wystąpieniu wideo oznajmił, że Ukraina nie odda Rosji nic za darmo. Cytat: nikt im niczego nie zapomni. Wyraźnie widzimy, że ta Federacja Rosyjska stanowi długoterminowe zagrożenie. Potrzebujemy w Europie długoterminowej współpracy i realnych rezultatów w krótkiej perspektywie. Poleciłem ukraińskim dyplomatom przygotować w najbliższym czasie nowe spotkanie koalicji chętnych. No i właśnie Zełenski podkreślił dziś, że praktycznie co 1-2 dni dochodzi do uderzeń w obiekty rafineryjne Federacji Rosyjskiej. A także dodał, cytuję: nie rozumiem, po co przywódcy największego kraju na ziemi potrzebne są jeszcze jakieś dodatkowe kilometry. To nie jest wojna o terytoria, tylko o naszą niepodległość. Na koniec ważny wgląd. Specjalny wysłannik Trumpa, Steve Witkoff, naciskał na ukraińską delegację Wołodymyra Zełenskiego w sprawie przekazania obwodu donieckiego podczas spotkania z Trumpem w piątek. Tłumacząc to faktem, że region jest głównie rosyjskojęzyczny. Rozumie pan, Witkoff? No, krótko mówiąc, nagadali mu o ochronie rosyjskojęzycznej ludności. I jakaż to była ulga, no dla mnie osobiście, kiedy Wall Street Journal podał, że przygotowania do negocjacji Trumpa z Putinem w Budapeszcie po stronie Stany Zjednoczone Ameryki poprowadzi po raz pierwszy Marco Rubio zamiast Steve'a Witkoffa. To jeśli sobie przypomnicie, ci, którzy od dawna subskrybują mój kanał na YouTube, przypomną sobie, że jeszcze kilka miesięcy temu, już w maju czy lutym, gdy ruszały negocjacje Stany Zjednoczone Ameryki z Rosją, mówiłem, że to bardzo dziwne. Jest sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Ameryki, to w zasadzie minister spraw zagranicznych Stany Zjednoczone Ameryki, którego bezpośrednią funkcją i zadaniem jest właśnie organizowanie dyplomacji. Zamiast Marca Rubio dyplomacją zajmował się biznesmen, osobisty przyjaciel Donalda Trumpa, Steve Witkoff. Zastanawiałem się, jak to działa i po co właściwie Marco Rubio jest potrzebny. Jak to jest w kraju demokratycznym, że odbiera się funkcję sekretarzowi stanu i przekazuje je jakiemuś specjalnemu wysłannikowi, czyli nawet nie osobie, która jest wprowadzona do aparatu Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych Ameryki. I w końcu, w końcu oddano stery Departamentu Stanu Marco Rubio w kontekście negocjacji z Rosjanami. Dlaczego to ważne? Bo Witkoff, według Donalda Trumpa, nie zna się na polityce ani nie wiedział nic o Rosji. Jadąc na spotkanie z Putinem w Moskwie, ciągle mylił szczegóły negocjacji. Administracja nie mogła potwierdzić, że problem dotyczy Putina. Przypomnij sobie, przed spotkaniem na Alasce były przecieki, kiedy Witkoff przyjechał i powiedział Trumpowi: słuchaj, dogadałem się, Putin jest na wszystko gotowy, o wszystkim się dogadacie, po prostu spotkajcie się na Alasce. On naprawdę jest na wszystko gotowy, wszystko się skończy, wojna, będziesz rozjemcą, wojna. Putin przyjechał, postawił wiele warunków, a Witkoff: chyba czegoś nie zrozumiałem. No to teraz, kiedy proces negocjacyjny poprowadzi Rubio, jest szansa, że Trump w końcu zrozumie, że cały problem tkwi właśnie w Putinie. Putin jest wielkim złem, a Rosjanie również. Tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i zostawcie lajka. To wszystko. Dbajcie się, trzymajcie, cześć.